Siemaneczko. Kolejny dzień. A w sumie to teraz dzisiaj nie będzie żadnego filmu pokazującego pracę mojej. Chciałem zrobić konkurs na YouTubie. Do wygrania będzie taki oto dalmierz laserowy, który służy do mierzenia odległości. Zademonstruję wam na przykład. 2,5 metra mamy z tego miejsca, co zmierzyłem. Przykładamy sobie, mierzymy drugą stronę ściany, 7 metrów i 10 centymetrów. Jest to dalmierz z AliExpress. To jest obecnie mój dalmierz, ale dzisiaj zamówiłem na potrzeby konkursu ten dalmierz, i który będzie do wygrania. Jest to model SWT 60. Dlaczego 60? Bo on ma dystans na 60 metrów, może zmierzyć nam odległość. Na przykład stąd przez cały dom 10 metrów i 8 centymetrów. Dalmierz jest bardzo dokładny. Sprawdzałem go na początku, jak sobie go kupiłem. Używałem go już kilkakrotnie. W sumie tylko go używam już, jeśli muszę przeliczać sobie na przykład jakieś większe ilości materiałów, które potrzebuję zakupić. Nie używam już miary. Bardzo fajna, przydatna rzecz. Myślę, że się każdemu przyda. Dobra, co do zasad konkursu. Jakie wymagania trzeba spełnić, żeby był w ogóle, żeby się konkurs odbył. Więc tak. Tu sobie napisałem, żeby nie zapomnieć wszystkiego powiedzieć. Pierwsze co? Pierwsze co? To pierwszy konkurs jest dla osób subskrybujących kanał mój. Czyli tylko dla tych osób, co subskrybują. Jak ja to zweryfikuję? Ogólnie dzisiaj ten film zostanie udostępniony. Dzisiaj jest sobota. Sobota 7 września. I każdy, kto mnie jeszcze nie subskrybuje, a natrafi się na ten film, ma okazję do jutra, do godziny 20 niedziela, do niedzieli, nie, to będzie tak. Czas macie do 8 września, czyli do jutra, to jest niedziela, niedziela, to jest niedziela i o tej, i o godzinie, do godziny 23:59. Do godziny 23:59. Czekajcie, jak to idzie? Ja puśka na piłkę chyba jeszcze. 8 wrzesień, niedziela, 23:59. O 12 godzinie to już będzie jako poniedziałek i może być niezaliczona subskrypcja, bo będę sprawdzał po prostu, od którego dnia dany użytkownik jest subskrybentem, jeśli go wylosuję.
Pusia, co jest z tobą? No co ty? Co ty świrujesz? No. I więc tak, pierwsza, jak ja mogę sprawdzić, czy wy subskrybujecie mnie? Co musicie zrobić na swoim kanale na YouTubie? Musicie mieć konto na YouTubie oczywiście. Wchodzicie tak, wchodzicie na YouTube'a, w prawym górnym rogu macie... No, co tu się teraz kręcicie wszyscy? Dobra, wracając, musicie wejść w ustawienia, w prawym górnym rogu będziecie widzieć swój profil, klikacie na niego, tam wchodzicie w ustawienia, potem wchodzicie w prywatność i w prywatności jest takie, zaraz wam powiem co, o takie coś jak fajne i subskrypcje. I są trzy kwadraciki. I ten ostatni kwadracik, zachowaj moje subskrypcje jako prywatne, musi być odhaczone, czyli nie może być tu krzyżyka. Wtedy na tej podstawie będę mógł u siebie na liście sprawdzić, czy dana osoba mnie subskrybuje. Druga zasada. Będzie 10 filmów plus ten, który teraz nagrywam, czyli razem 11. Czyli 1 plus 10 filmów pod tytułem Kurs budowy. I wymóg jest, żeby konkurs się odbył, żeby pod każdym z tych filmów, czyli tych 11 filmów, których będzie, musi być 100 polubień. 100 polubień. Dobra, to jest kolejne. Trzecia zasada, czyli teraz pod tym filmem, co oglądacie, w komentarzach, kto chce się zgłosić do udziału, to proszę napisać w komentarzu obojętnie co. Może być jakiś komentarz, może być tylko napisane, że się zgłaszam. Musi być coś napisane w komentarzu, żeby ta osoba, która chce wziąć udział, była brana pod uwagę do udziału w konkursie. Kiedy będzie koniec? Nie wiem, kiedy będzie koniec. Jak będzie tych razem łącznie 11 filmów będzie udostępnionych na YouTubie, to one będą w najbliższym czasie. Nie wiem dokładnie, kiedy ostatni film się ukaże, ale na ostatnim filmie, ostatni film, który się ukaże, to dam jeszcze może jeden dzień albo 2 dni na to, żeby ludzie zdążyli go obejrzeć i zalajkować. I to by było na tyle.
Więc jeszcze raz powtarzam, tylko subskrybenci mają czas do jutra, żeby zasubskrybować kanał, ci co jeszcze nie subskrybują. 11 filmów i pod każdym musi być 100 polubień. Jest już, mam już ponad 350 subskrybujących, więc myślę, że to nie będzie problem, bo to jest tylko 1/3. 1/3 osób tak naprawdę. Więc tylko trzeba po prostu wysiłek włożyć w to, a widzę, że więcej osób ogląda niż 300 wyświetleń, są pod filmami więcej jest niż wyświetleń niż 300, więc nie powinno być problemu ze 100 polubieniami. I ostatnia zasada, no to trzeba pod tym filmem skomentować albo napisać, że się bierze udział w konkursie. Dobra. I to na tyle by było. Dzięki za uwagę, na razie. Zapomniałem jeszcze powiedzieć, jak wylosuję uczestników konkursu. Po prostu pod tym filmem co będzie komentarz, czy tam też cokolwiek, że się na przykład zgłaszam. Najlepiej napiszcie, dlaczego byście chcieli wygrać, albo napiszcie zgłaszam się do konkursu, albo chcę wygrać, coś takiego, nie? Najlepiej, żeby to było tak. Oprogramowaniem, ściągnę oprogramowanie, jest chyba nawet online takie oprogramowanie, że podłączam sobie tam pod dany film i ten program będzie losował wygranych. Nagroda jest jedna, ale będą wylosowane z 3 może osoby, może 5, zobaczymy i w takiej kolejności jak będzie osoby, może być tak, że jakaś osoba się nie zgłosi, wtedy nagrodę dostaje następna. Kto tam znowu idzie? Kryspin? Kto tam? Pusia, bierz! Pusia, bierz! Bierz! Tak, i będzie wylosowany przez ten program. Ja wtedy sprawdzę, czy dana osoba subskrybuje. Tak jak wam mówiłem, włączcie tą opcję. I na tej podstawie, jeśli zobaczę, że jest od tej niedzieli, czyli od jutra, ktoś subskrybuje, no to będzie miał szansę na wygranie. A właściwie to wygra, tak? Skoro już wylosuję daną osobę, to wtedy będę mógł na tej podstawie sobie sprawdzić po jego niku, czy mnie subskrybuje, od kiedy mnie subskrybuje. I jeśli wszystko się będzie zgadzać, to skontaktujemy się w komentarzu, na przykład ta osoba poda swojego maila i poprzez maila ja się odezwę O adres wysyłki, jaki będę potrzebował, i dalmierz laserowy zostanie wysłany. Dobra, to już teraz chyba wszystko powiedziałem. Cześć!